Dobra, dziś na mieście odbywa się Warrington Running Festival. Jest to w sumie coroczna impreza dla biegaczy. Yy, dla dzieci pięciokilometrowy odcinek, dziesięciokilometrowy odcinek i półmaraton. To jest w sumie, wcześniej nosiło to nazwę English Half Marathon. Później przyszła czasy świrusa, nie było tego dwa lata i teraz powrócili właśnie w tym roku z edycją, która się nazywa Warrington Running Festival, w której weźmie udział sześć tysięcy osób, co jest najciekawsze. Od groma ludzi, także idziemy na, idę na linię startu. Linia startu będzie również metą. Zaczynają za no dwadzieścia minut, dwadzieścia dwie minuty jest start. Także zobaczymy przy pierwszym gwizdku, jak sześć tysięcy ludzi rusza, żeby pokonać półmaraton. No, jesteśmy już przy Złotej Bramie, gdzie zaczyna, jest linia startu i linia mety. Ludzie się zbierają. No, tam już biegacze się też zbierają. No, fajna impreza. Trochę pogoda nie dopisała w tym roku, bo widzę, pochmurno jest dosyć. Ale może nie będzie padać. Pokazuje pogoda, że ma padać dopiero chyba dwunasta albo trzynasta. Więc impreza trwa do czternastej, więc pewnie no i tak wszyscy przed tą czternastą dobiegną. Pomału ludzie się zbierają, jak widać niepełnosprawni też już biorą udział w tym, także pełen wielki szacunek. Siemano! Zostało dziesięć minut do końca, znaczy do końca, do startu.
Trzeba czekać, ludzie już idą, fotografowie, wszyscy będą zaraz, o. Trzeba iść trochę dalej, żeby to w tamtym kierunku będzie lepiej tych ludzi widać. Sobie gdzieś z góry stanąć, będzie lepszy widok tych lu- ludzi. Zapomniałem drona, żeby wziąć, kurczę, a nie ma takiego wiatru. I dałem ciała. Dobra, zostało trzy minuty do startu. Obrałem sobie fajny punkt wysokościowy.
Of the day, but for now it is nice and calm. Hope you're all lined up and ready to go. We've got a ten K and a half marathon starting together here this morning.
I ktoś co drona wziął, będzie miał fajne widoki, a Radosław zapomniał.
Make sure you keep yourself moving, keep yourself on your toes. We're gonna go in ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Off you go!
I biegnie ostatnia dwójka przez linię startu.
About thirty minutes to thirty-two minutes. Half marathons normally run about sixty-two to seventy minutes for these type of races.
dwadzieścia ponad minut przebiegali przez start. Mega, mega.
So you want to stay around and chip and rock for the first stretch, you're more than welcome to.
dwadzieścia minut przebiegało ponad sześć tysięcy uczestników przez y, linię startu. Masakra, tyle czasu. No, fajna, fajna impreza. Że pierwsza osoba na, na mecie będzie czterdzieści trzydzieści pięć minut, także coś w tym stylu. Myślę, za dwadzieścia minut można tam wrócić. Za piętnaście nawet minut i już będzie pierwsza osoba. Tu jest Bank Park, ładnie wszystko przygotowane dla wszystkich. Fajna impreza. Oby ty-, tylko ta pogoda dopisała, oby tylko teraz nie padało. Jest grill, jedzonko całe. Catering niesamowity, wszystko fajnie przygotowane. I tak to chyba zrobię, że podzielę to na dwa odcinki. Na dwa filmy tam odcinki. Przy jednym trochę poopowiadam, a drugi po prostu zrobię dla ludzi, właśnie dla uczestników, żeby sobie ktoś tam, jak zobaczy, znajdzie sobie na YouTubie Warrington Running Festival, tylko to, tylko takim tytułem i będzie mógł sobie zobaczyć przebieg w normalnym tempie, żeby sobie mógł się znaleźć. Tak chyba będzie najlepiej. To jest ratusz. Tak to wygląda z tej strony. Jest spoko. Uczestnik dostaje na, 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 na końcu yy, medal taki z logiem
Incredible spectacle to see so many people.
tego festiwalu. Tam chyba jest złota brama na tym, tym medalu, o ile dobrze pamiętam. No ale fajna, fa-,
With it being our co-founder Ben Green's hometown.
fajna sprawa.
So it's been amazing to have each and every one of you join us here today.
Idziemy na metę zobaczyć, znaczy idę na metę, ja zawsze mówię idziemy, idzie, idę na metę zobaczyć, może zaraz ktoś już dobiegnie
That kids race, a little bit later on, we will be doing a warm-up.
do mety.
Także tak jak mówiłem, już jest pierwsza osoba. Jest druga osoba. Mega rekordy robią ludzie. Thank you. Pierwszy, który dobiegł na metę, to chyba miał z dwadzieścia osiem minut, <laughs> może masakra na pół, w półmaratonie. No, no, przy mojej kondycji to pewnie impreza by się skończyła, wszystko by to zwinęli, a ja bym przybiegł, co się dzieje, nikogo nie ma by było. Niestety. Ale człowiek też już swoje lata ma, a jak się nie uprawiało, przestało uprawiać jakiś sport czy coś, to takie efekty są.